Yeah, I'm hoping she a. Yeah, I heard she a.
Witam wszystkich w kolejnym moim filmie. Jak widzicie, w końcu udało mi się znaleźć trochę czasu i pójść do fryzjera. Tutaj w piekarniku właśnie przygotowują mi się moje ziemniaki na jutro. A ja stwierdziłem, że z powodu tego, że mam sesję, nie mam zbyt dużo czasu, no to wykorzystam akurat tą sekundę, którą aktualnie mam. Właśnie po to, żeby yy, odpowiedzieć na kolejne wasze pytanie. Mianowicie jedno z pytań z filmu, z filmiku, w którym prosiłem was o zadawanie, yy, dawanie propozycji, co powinno się znaleźć dalej na kanale. Ile według Ciebie powinna trwać masa, żeby w ogóle jakieś mięśnie zbudować? Ile kilogramów tych mięśni przez ten okres można złapać, naturalnie oczywiście? Ile może spodziewać się tego ekto, ile mezo, a ile endo, zakładając, że mają odpowiednią dietę? Co sądzisz o dirty bulking? Jakie masz zdanie o masowaniu z nieco wyższym body fatem, powiedzmy piętnaście procent? Pozdro. No więc tak, jak widzicie i raczej słyszycie, pytanie jest dosyć złożone. W każdym bądź razie podzielę je na pewne kwestie. Część pierwsza. Ile według Ciebie powinna trwać masa, żeby w ogóle zbudować jakieś mięśnie? O, słuchajcie, no to jest kwestia bardzo indywidualna, ale według mnie, jeżeli jesteście naturalni, to masa, żeby w ogóle miała jakikolwiek sens i żebyście zrobili jakiś progres, musi trwać minimum sześć miesięcy, a najlepiej, żeby trwała około ośmiu, tak naprawdę. To jest moje osobiste zdanie. Żeby ten progres był widoczny. Ale każdy może mieć inne. W każdym bądź razie, ile według Ciebie powinna trwać masa, żeby w ogóle jakieś mięśnie zbudować? Według mnie minimum sześć miesięcy, a najlepiej osiem. Dlaczego? Dlatego, że nasz organizm też przez pierwszy miesiąc, półtora, czasami u niektórych nawet dwa miesiące po zakończeniu redukcji nie buduje nowych mięśni, tylko jak gdyby odbudowuje to, co stracił podczas robienia tej redukcji, co powoduje, że tak naprawdę ten okres budowania masy trwa tak naprawdę cztery miesiące, yy, albo właśnie sześć miesięcy, jeżeli odejmiecie te dwa, kiedy organizm się regeneruje, tak? Więc to jest moja odpowiedź na tą pierwszą część pytania. Następne, ile kilogramów tych mięśni można przez ten okres załapać naturalnie? To jest bardzo indywidualna kwestia. Tutaj nie ma ile tak naprawdę możesz załapać tych mięśni, bo w jednym ro- jednego roku możesz zrobić tego więcej, w drugim roku możesz zrobić tego mniej. Jedna osoba zrobi więcej, bo ma naturalne predyspozycje, druga mniej. No ale nie spodziewaj się jakichś ogromnych ilości, tak? Bo tak naprawdę jeżeli będziesz tył, jeżeli przytyjesz więcej niż myślę dziesięć piętnaście kilogramów, W porównaniu do twojej redukcji, to naprawdę duża część, yy, ja mówię tych dodatkowych kilogramów, nie mówię o kilogramach, które szybko ci się nabiją po zakończeniu redukcji, bo to się właśnie wypełnisz glikogenem, wodą, treścią pokarmową, ale takie piętnaście kilogramów więcej, yy, powiedzmy skończyłeś redukcję na osiemdziesięciu kilogramach i później ważysz około stówy, no to musisz sobie zdawać sprawę, że to na pewno nie są już same mięśnie, tak? Nie ma takiej możliwości. Jest to sprawa bardzo indywidualna, więc ciężko mi na to pytanie odpowiedzieć. Następnie, ile może spodziewać się tego ekto, ile mezo, a ile endo? No i znowu, jeżeli ktokolwiek ogląda moje wcześniejsze filmy, to ja nie wyznaję zasady ekto, endo, mezo, bo nie ma czegoś takiego. To są ogólne zarysy, ale nie, nie ma osoby, która jest totalnie ektomorfikiem, totalnie endomorfikiem, totalnie mezomorfikiem, więc po prostu każdy jest inny, totalnie inny. Yy, oczywiście na niektóre osoby mogą działać podobne rzeczy, ale na każdego, żeby skały srały, nawet na bliźniaków, będzie to działało chociaż w jakimś tam stopniu inaczej. Więc to jest te, właśnie, wracając do tej wcześniejszej części mojej odpowiedzi, to jest bardzo indywidualna sprawa, ile ty tych mięśni możesz zbudować. Najlepszym, najlepszą odpowiedzią na to, ile można tego zbudować, czy ile zbudowałeś, jest po prostu waga i lustro i twoje doświadczenie. Wtedy dzięki połączeniu tych wszystkich czynników będziesz w stanie stwierdzić, ile ty tego zbudowałeś tak naprawdę. To jest najlepsza opcja, po prostu obserwować siebie, patrzeć na wagę, nie patrzeć tylko na cyferki, patrzeć również w lustro i korygować to wszystko. Robić sobie zdjęcia co jakiś czas. Yy, nie musisz ich nikomu pokazywać, możesz mieć je na jakimś pliku, w, na, na jakimś pendrive'ie, to już nie ma znaczenia. Chodzi o to, żebyś po prostu yy, był w stanie sobie porównać, bo często jest tak, że patrzymy na siebie, wydaje nam się, że nic się nie zmieniło, jak porównamy swoje zdjęcia na przykład sprzed dwóch, trzech miesięcy, to jest ogromna różnica. Więc po prostu w ten sposób y, musisz podchodzić do tematu budowania masy mięśniowej, a nie na zasadzie kilogramy, ile ja mogę zbudować, ile mogę zbudować. To jest kwestia bardzo indywidualna, dużo ważniejsze jest po prostu to, żebyś robił progres. I następna kwestia, co sądzisz o dirty bulking? Jakie masz zdanie o masowaniu z nieco wyższym bodyfatem, powiedzmy piętnaście z plusem? Co ja sądzę o dirty? To połączę w jedną odpowiedź, z tego względu, że to zależy od tego, jak jesteś bardzo zaawansowaną osobą, jeżeli chodzi o staż treningowy i o znajomość, nawet nie chodzi o staż, ale o znajomość swojego ciała. Z tego względu, że ten dirty bulking to jest tak naprawdę... Ludzie to źle rozumują, bo ludzie to rozumują na zasadzie, że jesz śmieciowe jedzenie. A dirty bulking, pole, po, bulking polega na tym po prostu, że przekraczasz ponad pięćset ka- kilokalorii nadwyżkę swoją kaloryczną dzienną. I, bo to nie ma znaczenia, czy ty będziesz jadł płatki owsiane, czy czokapiki. Jeżeli będą się zgadzały makrosy, to będzie taki sam efekt. Chyba już wszyscy o tym dobrze wiecie. Więc po prostu to taka jak gdyby brudna masa polega na tym, że nie liczysz w ogóle tych kalorii, tylko jesz nadmiar. I ten nadmiar często jest pięćset, sześćset, a nawet tysiąc kalorii. I wtedy ten tłuszcz ci się na pewno odkłada, ale też maksymalna ilość mięśni ci się buduje, jaką, byłbyś w stanie zbudować z mniejszą ilością tych kalorii. Z tym, że później na redukcji masz więcej roboty, żeby zrobić formę, tak? Ale i tak samo jest właśnie z tą kwestią, jakie masz zdanie o masowaniu z nieco wyższym body fatem, powiedzmy piętnaście procent z, z plusem. To jest właśnie, to się tyczy tak naprawdę tego samego, bo jeżeli znacie swoje ciało, to możecie mieć to w dupie, bo i tak wiecie, ile czasu potrzebujecie, wiecie, co robić, żeby zrzucić ten body fat i żeby została ta masa mięśniowa. I to jest właśnie ta odpowiedź. Jeżeli znacie swoje ciało, nie na zasadzie, że zrobiliście kiedyś redukcję i schudliście, ale tak naprawdę nie wiecie dokładnie, jak wam się to udało, bo ktoś wam to powiedział, rozpisał. Wy musicie doskonale znać swój organizm, musicie wiedzieć, na co reagujecie, czy na węgle, czy na tłuszcze, jaką musicie mieć podaż kaloryczną, musicie tego kontrolować. Ta redukcja musi trwać w zależności od tego, ile macie tego tłuszczu, odpowiednią ilość czasu. Yy, musicie się ciągle obserwować, reagować. To wszystko przychodzi z czasem, więc dla osoby początkującej nie polecam dirty bulking ani yy, masowania na poziomie powyżej piętnastu procent tkanki tłuszczowej, bo ona może po prostu sobie nie poradzić ze zrzuceniem tej tkanki, yy, a zostawieniem masy mięśniowej na redukcji. Bo może po prostu dojść do tego, że się wypali cała i spali wszystkie mięśnie zbyt dużą ilością cardio, zbyt dużym ograniczeniem kalorii, zniszczeniem metabolicznym, czy raczej adaptacją metaboliczną i to wszystko spowoduje, że ta osoba może nawet stracić, nie, nie, nie tyle nie stracić tego całego tłuszczu, ale może stracić masę mięśniową, tłuszcz zostanie, a dojdzie do takiego poziomu adaptacji metabolicznej, że nie będzie w stanie tego tłuszczu zrzucić i po prostu rozwali sobie rok, a nawet czasami dłuższy okres czasu stażu treningowego, więc po prostu musicie doskonale znać swoje ciało, żeby bawić się w dirty bulking albo w piętnaście procent plus w tkance tłuszczowej. Tak więc to były moje odpowiedzi na pytania jednego z użytkowników. Ja tu sobie to zakreślę, bo wydrukowałem sobie na kartce kilka tych pytań, żeby po prostu y, nie pominąć żadnego, bo jak wiecie, tak jak już wspominałem, ja ten kanał robię dla was, nie dla siebie, więc jeżeli ktoś mi zadał jakieś pytanie, to na pewno chcę na nie uzyskać odpowiedź i na pewno tą odpowiedź uzyska. Tak więc y, to było wszystko jak na dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, hejtujcie, udostępniajcie na fejsie, róbcie to, co chcecie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdro, yo! Aha, i dla osób, które pisały mi w komentarzach, żeby było więcej kwestii związanych z jedzeniem, yy, dzisiaj niestety no jestem jeszcze zalatany, mam sesję, jutro podobnie, ale myślę, że w przyszłym tygodniu, poniedziałek, wtorek powinno się coś pojawić. Tak samo yy, dla osób, które mają problem na redukcji, yy, jak komponować posiłki, które y, są y, sycące, ale mało kaloryczne, tak? Więc na pewno w najbliższym czasie pojawią się kwestie związane z tym tematem i do zobaczenia.
Yeah, I'm hoping she a. Yeah, I heard she a.